Olimpijskiego konkursu skoków narciarskich. W Vancouver rywalizacja odbędzie się według starych zasad. Dziś w Oberstdorfie skakano już przeliczając wpływ wiatru na punkty.
Antonin Hajek leci dwieście dwanaście i pół metra. Chwilę później Michael Uhrmann ląduje aż dziesięć metrów bliżej, ale na liście wyników jest przed Hajkiem. Zaczyna się nowa era skoków. Już nie wystarczy polecieć najdalej.
Wir wollen einfach äh, etwas mehr Fairness und Sicherheit im Skispringen äh, bringen, indem wir die äußeren Bedingungen, die ein Athlet während seines Fluges hat, ihm äh, zu kompensieren.
Chcemy, by skoki były bardziej przewidywalne, bardziej fair dla tych najlepszych zawodników. Wiadomo, że nie ma takiej możliwości, by wszyscy skakali w identycznych warunkach. Wprowadzamy więc matematyczny wzór, który zrekompensuje wpływ wiatru.
Wzór skomplikowany, ale zasada prosta. Jeśli wiatr pomaga, czyli wieje pod narty, oznacza to punkty karne. Jeśli przeszkadza, skoczek dostanie bonus. W tej nowej rzeczywistości najlepiej poradzili sobie Norwegowie. Kwalifikacje wygrali wspólnie Jakobsen i Evensen. Świetnie skoczył Adam Małysz, dwieście jedenaście metrów to była czwarta odległość. Do konkursu weszli także Jakub Kot i Łukasz Rutkowski.
Skoki narciarskie na żywo w jedynce. Jutro konkurs drużynowy. Relacja o trzynastej pięćdziesiąt. Z rywalizacji w Oberstdorfie zrezygnował Thomas Morgenstern. Mistrz olimpijski z Turynu przygotowuje się do walki o kolejne złoto. Gdzie najlepiej szukać formy? Otóż Austriak wybrał Wisłę. W mieście Adama Małysza Thomas Morgenstern skacze pod opieką klubowego trenera i byłego szkoleniowca polskich skoczków Heinza Kuttina. Dlaczego przyjechali do Wisły? Powody są dwa. Dobre warunki organizacyjne i profil skoczni. Malinka przypomina olimpijski obiekt w Whistler. A tu z Austrii i bliżej,